Cześć, witajcie, z tej strony PAPAJ i dzisiaj jesteśmy już po legendarnym lożku. Zrobimy sobie przegląd konta, którego dawno nie było. Mniej więcej sobie obskoczymy tutaj takie te wszystkie rzeczki, których no, dłuższy czas nie omawiałem. No więc co, no może najpierw o ekwipunku tutaj, no cały czas w sumie bez zmian, mamy bardzo dużo tych epickich przedmiotów, troszkę też już zaczynają przebijać się zwykłe przedmioty. No i mianowicie wygląda to tak, że to jest wiadomo pod wiedźmę, tutaj trzymamy to pod kibelek, ja też troszeczkę przebrałem siebie, przebrałem sobie już nawet trochę nasze pachołki, mimo że gdzieś tam no w miarę sobie dawaliśmy radę, ale uznałem, że jak już się pojawiały tak mocne przestrzały na itemkach, no to trzeba było coś zmienić. Już widzę, że powoli broń będzie do zmiany, także no na bieżąco coś tam wchodzi. Zaczynam gdzieś tam dostrzegać kryzys podkowy, jak też widzicie jest kryzys grzybkowy po moim failu z <laughs> legendarnym lochem, ale to na luzie odbijamy się tutaj, wtedy to też były darmowe grzyby, grzyby z kodu i grzyby tak naprawdę wyfarmione awką. Ja też zainwestowałem, jeśli się nie mylę, a nie, tu nie zainwestowałem, ale to tak, tutaj uznałem, że poczekam ze względu na to, że dopiero za jakiś czas będziemy opróżniać przygodomat. Ja go sobie za te 5 dni i 19 godzin, no to zresztą zaraz powiem, no ale po prostu chwilowo jest to kryzys grzybkowy do czasu. No to jak już byłem w tych podziemiach, mamy serce na 15 poziomie. <clears throat> Kopalnia złota jest na 10. Ekstraktor robi się nam na 15, w sumie tylko pod limit dusz i żeby już farmić duszę pod kopalnię 15 plus ponad limit tak naprawdę, to będzie te 160 parę milionów i później zamiast od razu lecieć glatka, no to skorzystamy z tej opcji, że teraz po kliknięciu przygodomat możemy go ulepszyć. I ja go sobie po prostu ulepszę tak przynajmniej jeden albo dwa poziomy, bo to będzie chyba 2 godziny, a później 4 i coś. Więc poświęcę te 6 godzin. On akurat z rana się ulepszy, więc w ciągu dnia sobie ulepszymy, żeby powiększyć ten limit tutaj zbierania awki. Nie musimy tego odbierać tak jak kiedyś to odbierałem i później pójdę wiadomo, z gladkiem, później sobie ulepszymy kopalnię złota na 15, a później dopiero gdzieś tego władcę. Nie zależy mi aż tak na tym PvP tutaj, jedyne co to za jakiś czas sobie zrobimy to osiągnięcie za ubicie top 1, bo tutaj go nadal nie mam, ale ze względu na to, że statystyki nas bardzo tutaj dużo od nas wymagają, bo no nie ulepszyłem tego HP, no to też nie chciałem inwestować jakoś w Władka i przez to jest to wszystko opóźnione, ale no ja i tak wiem, że duszę będę farmić, bo eventy dają tyle, że masakra.
No i właśnie jeśli chodzi o trzy, co chciałem do czego przejść? Już nie wiem, no to przejdźmy sobie po prostu do twierdzy. Twierdza ulepsza nam się na poziom 17. Musiałbym zrobić takiego pit stopa troszeczkę na tą akademię, bo ona mnie bardzo męczy, że jest na takim niskim poziomie, chociaż na dyszkę ją sobie dobijemy. Skarbiec chyba póki co zostawię, później polecę sobie po prostu z twierdzą do 20, żeby surek też już odkładać na późniejsze ulepszanie kopalni. No i tak naprawdę co? Skarbiec dobija może do jakiegoś 20 poziomu, najpierw akademię do 20 i zaczniemy gdzieś tam kopalnią się zajmować, tak? No w okolicach 360 poziomu mógłbym już zacząć to robić. Chociaż nie, tak. Kopalnię najlepiej będzie ulepszać, jak zaczniemy frizować, no to właśnie okolice tego 360, 370 poziomu. No więc no mam nadzieję, że to w miarę się czasowo zepnie. Jeśli chodzi o runki, no to ja w ogóle przez legendarny loch o nich zapomniałem. Może raz na odcinku to zrobiłem albo dwa. No i troszkę tutaj nam to przystopowało, bo po lewej mieliśmy 3 decyliony, po prawej ponad 3. No i tu muszę wrócić do regularności, żeby sobie po prostu tym dobrze pozarządzać. Myślę, że powoli będziemy dobijali 2,5 tysiąca na toaletach. Jeśli chodzi o pupile, no to też od dłuższego czasu doskwiera mi ta bieda owockowa. Potem jak zraszowałem pupile, po dwa naraz zraszowałem, no to wtedy dosyć mocno z tych owocków się wywaliłem. No na ziemi troszkę to się odbiło, bo mogłem Pancernixa zostawić na 150, miałbym już Tyranożaura na 200, no ale to jest taki mały błąd, który gdzieś tam no ileś tej inteligencji mi zabił. Tutaj natomiast to się spięło dobrze, bo mamy 200-200, w ogniu też mamy 200-200, w wodzie 200-200, więc tylko ta ziemia troszeczkę zabolała. No i tutaj mamy 200 na Omnibumie, Jadun jest niżej, bo Jaduna zdobyliśmy najpóźniej, że niektóre pupile mieliśmy już prawie na setnym, a Jaduna jeszcze nie mieliśmy. <clears throat> No i piątek 13, kurczę, kiedy jest najbliższy piątek 13? Na szybko sobie wygoogluję, bo szczerze mówiąc już nawet nie pamiętam. Piątek 13, kiedy? A, dopiero w lutym jest piątek 13. No tak, bo teraz był chyba we wrześniu piątek 13, jeśli się nie mylę, co? Mniejsza, no ale okej. Nie zmieniając może tutaj aż tak tego tematu. No jeśli nie piątek, no to raczej sobie w Dominjona pójdziemy. W ogóle Dominjon potrzebna jest top 1000 albo 50 tysięcy czci. No to myślę, że tu w sumie może być faktycznie też problem na tym EU20.
Bo musielibyśmy bić takich wariatów, którzy no są ode mnie znacznie silniejsi, bo mają tyle stat co ja w inteligencji, ale mają jeszcze drugie tyle wytrzymałości, mają dużo mocniejsze bronie. Tutaj może tego dam radę, tylko musiałyby z niego potki zejść, to wtedy może dam radę go bić. No ale to znowuż itemy lepsze. Dodam do znajomych i będę śledzić sytuację, żeby jakoś ten ranking sobie podbić tymi osobami takimi bez gildii. Poszukamy sobie osób bez potek, które gdzieś tam będą spadać. Tutaj w sumie jest berserker, więc berserka wbrew pozorom powinno nam się później bić najlepiej. Ale to będziemy też wszystko w czasie myśleć. Jeszcze w międzyczasie sobie okliknijmy tutaj, żeby nam te punkty jako tako się rozdały i za 20 sekund będę mógł sobie tutaj trochę podbić elegancko, nawet szybciej. Jeśli chodzi o arenkę, naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz tu przeklikałem arenkę na 10, chociaż wbrew pozorom idą nam te walki łatwo. Ja też się całkiem mocno wzmocniłem, bo teraz właśnie zmieniałem te przedmioty, które naprawdę miały spory przeskok. Też zresztą już przedmioty teraz mi lecą na... W sumie to mogę tutaj sprawdzić, czy nie, w sklepie. 406, a na sobie mamy przedmioty, tak na szybko sprawdzę, 350, więc niedługo czapeczka będzie do zmiany. Powoli broń, powoli ten talizman. No i głównie te trzy przedmioty będą do wymiany. Przez to mamy prawie 20 milionów HP, 4,5 miliona obrażeń, 20 tysięcy statystyk pękło, więc wygląda to całkiem przyjemnie już dla oka. No i tutaj chyba tak o postaci mniej więcej wszystko. Nie ulepszam jakoś mocno tych przedmiotów, staram się zarządzać rozważnie stworkami, żeby aż tak ich nie wyprztykać się przed gdzieś tam frizowaniem. No tutaj co, no interesuje nas 13 piętro z mroku i chyba później już za dużo tych lochów nie będę tykać. Muszę się upewnić, 13 piętro w mroku i tutaj pod światło, nie, pod wodę, pod Posejdonka w strefie światła, więc tak naprawdę mrok już ja powoli będę zostawiać na tym koncie. Będziemy głównie bić ten 13 piętro, a w świetle? W świetle no jeszcze coś tam raczej pobiję, chociaż to jest 22, czyli my musimy miasto intryg ubić. No więc na pewno na tym Easteros się teraz skupię, jakiś tam Hemoridor sobie pewnie dobijemy, ewentualnie tą Ligę Superbohaterów. Miasto Intryg i tu tak naprawdę zbliżamy się do frizowania. Kolejne konto będzie frizowane, więc no ciekawie.
I myślę, że to jest mniej więcej tyle. Jeśli chodzi o legendarny loszek, no to zebraliśmy tym razem dwa przedmioty. Ostatnio nie wiem, czy to nie był jeden. No ale procent mamy dramatycznie mały. 2% to jest zdecydowanie za mało. Te gemy będą lecieć bardzo rzadko i chyba na kolejny loszek będę musiał coś doładować i zdobyć tych itemków przynajmniej z 5-6, żeby jakoś sensowniej to wyglądało. No ale zobaczymy. No i klaser. Klaser muszę się zadeklarować, że do końca roku podbiję. Muszę sobie po prostu się zmotywować i poszukać te stare przedmioty, bo kurczę, już bardzo długo czasu nas to męczy. No i co? To jest chyba cały mag bez HP. Nadal nie ulepszyliśmy ani jednego. Powiem wam, że wiele razy się bałem, że ja to misnąłem, ale nie jest tak ciężko jak na początku, bo jakoś tak mi się już nawyk wyrobił, że w ogóle tutaj HP nie dodaję. I wydaje mi się, że chyba się nie wyłamię już. Chociaż no kto wie, może kiedyś po prostu po drineczku wejdę na grę i mnie pokusi. A, dopiero zauważyłem, że nie wyłączyłem tier listy, więc sorki, że wam to troszkę zasłaniało. Na szczęście zasłaniało to tylko tą boczną część, więc mam nadzieję, że tutaj jako tako problemu nie będzie. No i co, no w gildii w ogóle rośniemy, cały czas idziemy do góry. Tylko szkoda, bo ta gildia bardzo, bardzo się tu wyciszyła. Ja gdzieś lubię, jak na czacie coś się dzieje, a jak jest niebiesko, to trochę, trochę jest przykro. No i niestety właśnie ta gildia jakaś taka, byłem ostatnio w takich gildiach bardziej wygadanych, a tutaj trochę, trochę gorzej. Możecie dać znać, czy wy też właśnie lubicie, jak coś się dzieje, gdzieś tam możecie poczytać, pouczestniczyć w tym środowisku, czy raczej jesteście właśnie tymi cichymi graczami, którzy przychodzą, odbębnią co ich i lecą dalej. Aura 64 to tak jeszcze z tych rzeczy, no i wydaje mi się, że wszystko z omówienia. Dziękuję wam za oglądanie, <clears throat> trzymajcie się i cześć.